Witajcie, moi drodzy, z tej strony Kaczorrro i dzisiaj nagram krótki poradnik, jak nagrać y, i zrobić, by mógł przejmować inne prowincje. Po pierwsze mamy tutaj w prawym rogu odblu, odblokuj, tak? Na przykład teraz będzie o y, taka klamka, to musimy kliknąć taką, żeby była otwarta. I wtedy po prostu klikamy ustaw i wpisujemy dane państwo. Uznajmy, że mm, pójdziemy coś w stylu o y, wpisujemy Hiszpan, Hiszpanię y, i klikamy na przykład w Lugo, te tereny, które chcemy zaznaczyć. Albo jest drugi sposób. Klikamy w dane jakby prowincję daną i klikamy później w ustaw. I wtedy jak już mamy tutaj, pojawiła nam się, jak widzicie, w lewym y, dolnym, ro- w gó- lewym do- górnym rogu pokazała nam się Portugalia. I na przykład zaznaczamy Lugo. I tak to trzeba robić. I ja się już z wami żegnam. Cześć!